Gość udawał nauczyciela w szkole, ale wpadł, bo nie znał ortografii. Dwóch dżentelmenów zostawiło swoje partnerki w górach na noc, bo te szły za wolno. Turysta aresztowany w Portugalii, bo zamiast o granat ręcznie wyciskany, poprosił o granat ręczny. Cześć, witam was i po małej przerwie zapraszam was na kolejne zestawienie 10 najciekawszych newsów tygodnia. Numer 10. 50-letni Włoch Umberto D'Amato został oskarżony o fałszerstwo i oszustwo po tym, jak przez 5 miesięcy udawał nauczyciela w jednej ze szkół podstawowych. Mężczyzna został zatrudniony, przedstawiając fałszywy dyplom ukończenia studiów i miał uczyć uczniów 8 klasy. 50-latek został zdemaskowany, kiedy dyrektorka szkoły zauważyła, że nowy nauczyciel robi zaskakująco dużo błędów ortograficznych i ma problemy z wysławianiem się.
Nas nie interesuje, nas się chodzi o to, że bo policja w ogóle jest na stadionie, a oni będą w ogóle.
Szybkie śledztwo wykazało, że mężczyzna nigdy nie studiował tam, gdzie twierdził, a tak naprawdę to nigdy nie studiował. Fałszywy nauczyciel miał zaledwie wykształcenie podstawowe. Także może we Włoszech jest już skończony, jednak wciąż jest szansa, że Czarnek zatrudni go do pisania nowego podręcznika hitu. Numer 9. Ratownicy Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego przez całą noc szukali w górach dwóch turystek, których partnerzy zostawili je na szlaku. Mężczyźni, którzy najprawdopodobniej wyciągnęli je tam, aby zarazić je miłością do gór, kiedy okazało się, że ich partnerki są zbyt wolne, zamiast zmienić trasę, zrobili im adios. Zaginione dziewczyny nie miały ani sprzętu zimowego, ani żadnego dodatkowego oświetlenia. Na wychłodzone turystki ratownicy natrafili dopiero o 3 nad ranem pod przełęczą Krzyżne, po czym zwieźli je do Zakopanego. Numer 8. Pięciu szkockich farmerów uratowało najbardziej samotną owcę na świecie. Zwierzę przez co najmniej 2 lata uwięzione było na małej zamkniętej plaży u podnóży jednego z klifów. Owce po raz pierwszy zauważyła niejaka Jill Turner podczas spływu kajakowego w 2021 roku. Kobieta nie rozmyślała jednak nad tym zbyt długo, wierząc, że owca sama zeszła i sama wróci. Jednak podczas niedawnego spływu 2 lata później z przerażeniem odkryła, że zwierzę wciąż nie wdrapało się na klif. Na widok ludzi owca desperacko meczała, skacząc ze skały na skałę, podążając wzdłuż plaży za kajakami. Dla zwierzęcia stadnego musiał to być prawdziwy koszmar. Petycja wzywająca do akcji ratunkowej zebrała ponad 52 tysiące podpisów. Do odratowania owcy na pewno było wielu chętnych. Jednak z powodu bardzo stromego i wysokiego na 250 metrów zbocza akcji mogli podjąć się tylko ci dysponujący ciężkim sprzętem. Numer 7. Chyba nie ma osoby, która nie słyszałaby, co odbetoniło się ostatnio w Łodzi. Jeden z łódzkich kierowców nie zabrał na czas swojego samochodu z miejsca, w którym zaplanowane było wylewanie betonu. Jako że w polskim prawie brak jest zapisów zezwalających na odholowanie auta w takiej sytuacji, robotnicy wylali beton wokół niego. To i tak lepiej niż w Chinach, gdzie jeden z mieszkańców zapomniał zabrać z drogi całego swojego domu. Czy w Stanach, gdzie pod nieprzeparkowanym samochodem najwyraźniej wybudowano dom. Łodzianin zabrał swoje auto, kiedy to zyskało już rozgłos na całą Polskę. Zrobił to jednak pod osłoną nocy, najprawdopodobniej aby samemu nie stać się gwiazdą internetu. Co ciekawe, łódzki kierowca to większy nieogar niż się wydaje. Blokować remont zdarzyło mu się już wcześniej na ulicy Mielczarskiego. Numer 6. W podkarpackiej wsi Wola Baranowska przedszkolanki zapomniały o 3-letnim chłopcu i zostawiły go na placu zabaw.
Pod ogrodzeniem dziecko zauważyła dopiero przypadkowa kobieta przechodząca obok z psem. I całe szczęście, że z psem, a nie na przykład swoim 30-letnim synem youtuberem. Kobieta wzięła chłopca na ręce i zaniosła do placówki mniej więcej w momencie, kiedy wychowawczynie zorientowały się, że chłopca brakuje. Opiekunki ukarano naganą z wpisem do akt. Ze względu na dotychczasową dobrą opinię przedszkolanek zrezygnowano z ich zwolnienia dyscyplinarnego. Numer 5. Policja w Lizbonie aresztowała 36-letniego turystę z Azerbejdżanu po tym, jak ten próbował zamówić w restauracji sok z granatu. W wyniku niefortunnego tłumaczenia, które podpowiedziała mu aplikacja w telefonie, obsługa uznała, że klient ma przy sobie granat i natychmiast wezwała policję. Jak się bowiem okazuje, nie we wszystkich językach granat i granat brzmią tak samo lub podobnie. W języku portugalskim słowo granada zarezerwowane jest jedynie dla granatu ręcznego. Owoc granatu to już zupełnie niepodobne.
Romã.
Mężczyznę zwolniono dopiero po przesłuchaniu i dokładnym przeszukaniu, w tym nawet jego pokoju hotelowego. Numer 4. Marzyliście kiedyś o spędzeniu nocy w centrum handlowym? Cóż, można powiedzieć, że pewien student z Chin wiódł życie jak ze snu, przez ponad 6 miesięcy spędzając swoje noce w galerii handlowej. I to wcale nie na inwentaryzacjach. Młody mężczyzna zadomowił się w skrytce pod schodami ruchomymi. Ochroniarze robiący cowieczorny obchód znaleźli go dopiero po 6 miesiącach. Kiedy w końcu pokusili się, aby zajrzeć do małego pomieszczenia pod schodami, nie mogli wprost uwierzyć, kiedy ujrzeli tam mężczyznę odpoczywającego w fotelu i przeglądającego telefon, zapewne na darmowym galerianym Wi-Fi. Do klitki pod schodami student przytargał nie tylko namiot, w którym spał, ale nawet biurko, przy którym się uczył. Numer 3. Uczestnicy imprezy dla fanów obrazków z małpami odbywającej się ostatnio w Hongkongu skarżą się na problemy z oczami. Jak się okazało, organizatorzy imprezy jako oświetlenia użyli lamp UV używanych przez Solaria. Ktoś tu naprawdę wziął laserowe oczy zbyt dosłownie. Z powodu nadmiernego promieniowania ultrafioletowego dziesiątki uczestników doznało oparzeń i zaburzeń widzenia. U jednego z nich, Polaka, lekarze zdiagnozowali tzw. ślepotę śnieżną. Numer 2. Argentyńscy fani Taylor Swift przez aż 5 miesięcy koczowali w namiotach pod stadionem w Buenos Aires, aby zagwarantować sobie jak najlepsze miejsce podczas odbywającego się właśnie koncertu. Każda osoba, która chciała zachować miejsce w kolejce, musiała spędzać w namiocie przynajmniej 60 godzin miesięcznie. Jedna z fanek w rozmowie z lokalną gazetą przyznała, że jej rodzice nie mają pojęcia, co wyprawia. Zazwyczaj mówi im, że po prostu spotyka się ze znajomymi. Numer 1. W Mińsku, stolicy Białorusi, policja aresztowała kobietę w ciąży, ponieważ szła z biało-czerwonym parasolem. Nie pomogło tłumaczenie, że tylko chroniła się przed deszczem. Służby oskarżyły ją o zorganizowanie nielegalnej, jednoosobowej demonstracji przy użyciu zakazanej symboliki, a miński sąd ukarał ją wysoką grzywną oraz nakazem zniszczenia parasola. Wszystko przez jego biało-czerwone barwy, które mogą kojarzyć się z flagą niepodległej Białorusi, które to często używane są jako symbol sprzeciwu wobec dyktatora. Sytuacja miała miejsce 2 tygodnie temu, ale dopiero teraz informacja przedostała się do niezależnych mediów. Okej, tym niezależnym jak niezależne, niezawisłe sądy akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie odcinki na Planecie Faktów, tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnych filmach na kanale. Cześć!